Oferta, którą robisz klientowi, ma szczególne znaczenie. Ta, którą wysyłasz w P D F-ie, o tym przekonywać nikogo z Was nie muszę. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, że również kolory użyte w tej ofercie mają znaczenie. I generalnie idziemy w trzy różnego rodzaju wersje kolorystyczne. Pierwsza to związana z naszym logo i naszą kolorystyką, czyli kolorystyką naszej firmy. Naprawdę? Myślisz, że to ty w tej ofercie jesteś najważniejszy? Że to ty w tej ofercie jesteś kluczowy, dlatego ją wysyłasz w swoim logo i w swoich kolorach? Druga rzecz to ta, że idziemy w kolory, bo wiemy, jakie kolory mają znaczenie i jaki wywierają wpływ. No i trzeci, że idziemy w kolory klienta i tą trzecią wersję, jak się pewnie domyślacie, Wam proponuję. Każda oferta powinna być robiona pod klienta, z jego kolorami i to jest klucz, to jest podstawa. Obserwujcie.